Cześć siemanko, witajcie z tej strony Kuborro, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj Age of History 2. Kontynuujemy naszą cudowną grę, gdzie mamy sojusz z Pragą, z Chorwacją, z Czechami. O, Szwecja prosi, czemu nie? Lubię Szwedów. My się z Szwecją lubimy czy nie? Lubimy się z Szwecją. Problemy, wojna się skończyła, tak, nie mam chwilowo żadnych wojen. Problemy z asymilacją, to do reszty zasymilować. I dzisiaj mam w planach jedną rzecz, taką dosyć ciekawą. I mam nadzieję, że to nie zabierze mi prowincji wszystkich i dalej będzie ładnie tak mapa wyglądała, jak wygląda teraz. Tylko najpierw muszę przypomnieć sobie, jak się to właściwie robiło. Dzisiaj próbuję zmienić Królestwo Polskie. Robimy wielką Polskę. A. Potrzebujemy te tereny. No to cóż, może Ukraina nas lubi? Nie lubi. Fenomenalnie. To znaczy, że bez problemu mogę sobie przenieść wszyściutkie jednostki pod granicę. I poprosić ładnie ultimatum wysłać o kilka prowincji. Bo mi się nie chce z nim toczyć wojny. O, tu mam aż 16 tysięcy jednostek, bardzo miło mi to słyszeć. W takim razie 8 tysięcy jednostek pod Odessę, a cała reszta 7 tysięcy gdzieś indziej. Przejdź sobie wszystkimi jednostkami ładnie. O, mam tu coś. Przyrost naturalny, populacji większy. Ile ja mam jednostek w Egipcie? Egipt już nie żyje? Nie, już nie żyje, to dobrze. Egipt nie żyje. Już się bałem, że o czymś zapomniałem i on dalej istnieje. Po dosyć dużej ilości rund, które na niego wyrzuciłem, żeby go wreszcie pokonać. Już się przestraszyłem, że dalej istnieje. A to nie moja wina, że miałem z nim wojnę. Tak, tak, to on wypowiedział wojnę mi. Więc jakby to nie moja wina, że zniszczyłem całkowicie Egipt, że nie ma go już na mapie. To tylko i wyłącznie ich wina. Więc jak już wspominałem, dzisiaj robimy wielką, potężną, wszechobecną Polskę, którą próbuję zrobić od samego początku tej serii. Zrobię troszeczkę skipnę. Problemy asymilacyjne. No, aha, jeszcze kilka prowincji jest.
Więcej, więcej asymilacji. Nie chcę mieć buntów. Aha, już pieniędzy nie mam. No nice, no nice. O, już nie ma żadnych problemów. Niemcy chcą... My się z Niemcami lubimy, lubimy, to akceptuję. Wydaję na populację, spacja, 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 spacja. Algeria, lubimy się, lubimy, to popraw relacje i akceptujemy. Problemy z asymilacją? Nie, wszystko się ładnie robi. Włosi, lubimy się, lubimy się, popraw relacje, zaakceptuj. Po co oni chcą tak bardzo dostęp wojskowy ode mnie? Dobra, 2000. A tutaj nie ma żadnych jednostek. Ale naprawdę, muzyka w tej grze jest cudowna. Już wszystkie jednostki tak. Zaraz tak, Polska. Czego nam brakuje? Tych terenów tutaj. Te dwa zostały. Dobra, czyli zabiorę to. Aha. Wysyłamy ultimatum, prowincje, chcemy tylko te. Te trzy dodatkowo wybierz. Zapisz. Albo zaatakujecie 660 parę tysięcy jednostek. Proszę zaakceptuj. Dobra, robimy więcej jednostek. Albo po prostu wezwę do tej wojny wszystkich moich sojuszników. Poczekam sobie chwilę. No nie. Rozmowy pokojowe, voila. Fajnie, że Liban wypowiedział mi wojnę, jak jest tak małym pyrtkiem. Bangladesz jest w stanie wojny. Bardzo ciekawe, no. Dobra, jeszcze raz. Ultimatum. Ja chcę naprawdę kilka prowincji. Ja nie chcę tak dużo, ja chcę tylko tyle. Wiecie, nie chcę stoczyć wojny z Ukraińcami. Ja chcę po prostu stworzyć wielką, potężną Polskę. I to tyle. Wezwij do broni Czesi, Niderland, Litwa, Bahamy, Belgia, Węgry, Rumunia. Potwierdzam. Czemu mnie Rumuny nie lubią? To jest przecież mój wasal. Nie lubię. No ktoś mnie tam nie lubi. Dobra. I wchodzimy jak do siebie. Z taką ilością jednostek to powinniśmy przejść jak na spacer pójść. No, taki spacerek przyjemny. Poranny. A, już nie mam... Nie, no mam jeszcze ruchy. Czemu ty nie mogłeś? No. A, jeszcze ten. Nie, tak, ten. Przenieść tutaj. Przenieść proszę połowę. Bo reszta...
Pójdzie do góry. No i elegancko. Patrzmy, jak bardzo ładnie się... Tam miałem jedną nieobsadzoną prowincję, której nie zauważyłem i pewnie teraz będę się z Ukrainą bawił przez kilkadziesiąt rund z tymi kilkoma prowincjami, które mi przejmie. Świetnie. Wszyscy przyjęli wezwanie do wojny. Czyli nie jestem sam, więc jest dobrze. Tutaj elegancko wchodzimy. W hełmach rekrutuję, tu rekrutuję, rekrutuję, rekrutuję. Rekrutuję, rekrutuję. Dobra. I zaczynamy, więc jest dobrze. Nie wiem, czemu Ukraina się nie zgodziła na oddanie 3 prowincji. To nie jest przecież tak dużo. To są tylko 3 prowincje. Ja potrzebuję naprawdę tylko 3 prowincji, żeby zrobić Wielką Polskę, Królestwo Polskie, monarchię. Dobra. Przenieść do Sewastopol i wchodzimy na Krym. Uuu, 5000 w stolicy. To niedobrze dla mnie. Bardzo źle mi to słyszeć, że tam było aż 5000 jednostek. Cóż. Ale nic mnie nie zatrzyma przed stworzeniem monarchii w Polsce. W Polsce będzie panowała monarchia. I wiem, że mi się to jeszcze na tym odcinku ładnie uda. Że będzie panowała monarchia. Dobrze, tu ładnie wszystko zaplanowane. 800 jednostek im zostało. Tutaj ładnie wszędzie wchodzimy. Kijów przejęty. 9000 jednostek raczej przejmie Kijów. Czekaj, my się lubimy z A, czy Białoruś nie jest moim wasalem? Tak, jest moim wasalem. Nie, czym jest Białoruś? Białoruś jest niepodległa? Nie no, lubimy się. Popraw relacje. Nie wiem, czemu widzę jednostki Białorusi. Ale mi to w sumie nie przeszkadza, bo nie widzę, więc cóż. O nie, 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 nie. 3000 jednostek na Dubsko mi wchodzi. Nie ma tak, tak się nie bawimy. To tak bardzo nieładnie się bawić, żeby tak od tyłu, od boku. Ładnie jak od frontu się tak wjeżdża, a nie tak od boku z morza. Jak bardzo mi przejmą tą prowincję i ja tam nie wjadę. Oczywiście, 200, aha, bardzo, tak, tak. Dużo wszędzie jednostek oczywiście. Czemu miałoby być inaczej? Rekrutuj 2000.
Dobra. Góra ogarnięta, więc jest dobrze. Ach, jak tutaj dobrze widać takie spaghetti, które nie wiesz co gdzie prowadzi, żeby się pogubić ładnie, tak przyjemnie można. I odbijają tereny. Czemu ja zaczynać nie mogłem? Czemu ja nie mogłem zacząć? Tu nie mam, tu mam, tu. Zero. Wszystko do góry. Ja tutaj kilka tysięcy tylko, pyk. Tak. Tu, tu i zobaczymy. Już połowa zajęta. Więc tak, to idzie tu, to idzie w połowie tu, to idzie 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 tu. Prawdopodobnie mi teraz zacznie przejmować to. Dokładnie. Ale tutaj ładnie wchodzę z moimi wasalami. To mi się bardzo podoba, że tak ładnie idzie. Jedynym państwem, które na razie widzę, że mi jakoś pomaga, to tutaj są... O! Czesi przy okazji, bo wreszcie dojechali. Węgrzy, Litwini to tak mało. Głównie to Rumuny mi pomagają. Ach, skąd wiedziałem, że oni teraz wejdą mi w górę i zaczną tam wszystko przejmować. Ja pewnie nie zdążę się obronić przed tym, bo pewnie i tak za każdym razem będzie zaczynała Ukraina. Szkoda, że się nie zgodzili na te ultimatum. To nie było za dużo, ja chciałem tylko kilka prowincji małych. No niestety, muszę zniszczyć. Przynajmniej będę miał Wielką Polskę. Są jakieś plusy. Naprawdę, przykro mi. Teraz tak, 1000 jednostek tu, połowa tu, reszta tu. I teraz z trzech stron się rzucamy na ostatnią prowincję. Nie! Nie! Nie, oni coś mają u góry. Gdzie oni mają prowincję, że oni mi tutaj wjechali? Dobra, otoczone. Gdzie oni mają prowincję? Aha! Aha, Łotysze nie istnieją. Dobrze wiedzieć.
Dobrze się dowiedzieć, że Łotwa nie istnieje już. Nie, to jest Estonia, przepraszam. Pomyliłem się. Łotwa jest tutaj. Dobra, wysyłamy dużo jednostek, bo pewnie tam mają tak dużo jednostek, że ja tam się nie wbiję. Przy okazji mogę wypowiedzieć też wojnę Estonii. I dokończyć sprawę Estonii. Estonia, dyplomacja. Ale wpierw się spytam, czy może nie chcą ultimatum. Ile oni mają? O, oznacz wszystko. Nie, ja chcę zaznaczyć wszystko. Zatwierdź, zapisz. No. Grecja. Lubimy się z Grecją? Nie lubimy się z Grecją, więc odrzucę. Z Anglią się lubimy. Prawie 100% relacji. Jak? My mamy tak dobre relacje z Brytolami, jak z nimi nic nie wchodziłem w żadną interakcję. Przenieść do... Aha, ja już tu... A, bo się zgodzili, świetnie. Dobra. Teraz obstawić sobie granice morskie, żeby mi wodą nie wjechali. Wysyłam kilka jednostek. Tutaj sobie werbuję na wszelki wypadek. Przepraszam, co? Czemu mi Cypr ten drugi wypowiedział wojnę? Nie wiem, no to zostanie całkowicie zniszczony. No cóż, nie moja sprawa. To on wypowiedział wojnę mi, a nie ja jemu, więc cóż, niech cierpi za to, co zrobił. Więcej, przyrost naturalny, co to jest? Handel. Co oni chcą? Stworzył przeciwko Grecji. Przeciwko Grecji... Odrzucam. Bo z Grecją nie mam obecnie szans, albo w sumie... Jak to jest też o Grecji? Nie, co to jest za odrzuć. A, już nie pamiętam, kto mi proponował. Dobra, Grecję sobie też zniszczymy później. Cypr Północny, no co wy nie powiecie, że mamy z nim wojnę. Tutaj dojeżdżamy do końca Ukrainy i robimy Wielką Polskę. Nie. Wasal wypowiedział mi wojnę. Oj, to sobie teraz nagrabiłeś. Z Bahamami po co mi wojna, rozmowy pokojowe, tak, elegancko. Luksemburg wypowiedział mi wojnę. Nie mam zielonego pojęcia po co, na co i za co. Ale wypowiedział mi wojnę.
Dobra, nie chce mi się czekać na moje jednostki. Szybko to zrobię, łatwo i przyjemnie. Pyk. Moje, moje, moje. 100%. Rozmowy pokojowe. Ukraina. Tak. Wyślij żądania. No i elegancko. Przenieść do... Pyk. Przenieść do... Pyk. I zakończy się ten odcinek za niezbyt długi czas. O nie, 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 nie. No. Czyli jak skończę właściwie wszystkie wojny i zrobię Wielkie Królestwo Polski. Co to jest za państwo, mi proszę powiedzieć? Gdzie to leży? Gdzie to leży? Nie wiem, wyślę nic za nic. Będzie najlepiej. Rozmowy pokojowe z Cyprem. Cypr. Chcę cały Cypr. Tak, wyślij żądania. Okej. Holandia, wyślij żądania. A nie, to jest Luksemburg. Dobra. Teraz, jak Polsk, teraz sobie zrobię zapisz. Zapisz grę. Dzisiaj krótki odcinek z tego, co widzę, będzie. Zacznij asymilację wszystkich terenów. Proszę. Ładnie. Niemcem się lubimy, to proszę bardzo. Robię spacyjkę. Tu mam asymilację. Teraz tak. Chcę ukraińskie terytorium zasymilować. Proszę mi wszystko. Głównie tereny potrzebne mi do stworzenia Polski Wielkiej. Z Włochem się lubimy, więc czemu nie? Jeszcze to. Co to za prowincja? Elegancko. Więcej ekonomię i teraz tak. Robimy teraz taką magiczną rzecz. Klikamy zapisz grę. Nie, nie damy zapisz grę. Teraz dyplomacja polska. Stwórz Królestwo Polskie. O. I halo, co? O, stolica Kraków. Koszt 1000. W pokoju. Nie jestem wasalem. Posiada wszystkie prowincje. I Królestwo Polskie nie istnieje. I dlatego nie zapisuję, że jeżeli zabierze mi to wszystkie tereny, to sobie czytam zapis przed tym. Uwaga. Królestwo Polskie. Serduszko mi się raduje. Wybuduję teraz stolicę, zrobię taką na maksa. Inwestuję. Dajmy.
12 tysięcy. Inwestuję w ekonomię. 11 tysięcy. Nie wiem, co mi da asymilacja, bo mam 100. Więc mi się tego... Festiwal. Potwierdzam. I teraz robię magiczną rzecz. Zapisuję grę i kończę ten odcinek. Mam Królestwo Polskie. <laughs> Jak cudownie. Teraz jeszcze sobie tylko zmienić kolor państwa. Tylko jak się to zmienia? Jak się zmienia, przepraszam, kolor państwa? O, to są moi sojusznicy, a to są moi wasale. Ile my tutaj mamy różnych nacji? Mamy jedną osobę z Tunezji, dwie z Izraelu, cztery z Grecji. Nawet nie przeczytam tego. Szwedów mamy... Ogólnie mamy 3 miliony Polaków, 800 milionów tysięcy Ukraińców, Egipcjan, potem Francuzi, Estończycy, Serbowie, Rumunowie, Austriacy, Niderlandczycy, Szwajcarzy, Mołdawianie, Duńczycy, Chorwaci, Słowiani, Luksemburgczycy, Belgijczycy, Albańczycy, Dominikańczycy. Tak? Chyba tak. Potem jeszcze mamy Cyprianów u siebie, z obydwu Cyprów. Nie wiem, czemu tu są dwa Cypry. Z Kosowa, Haiti, Macedończyków, Etiopczyków, Słowaków, Czarnogórczyków, Somalijczyków, Rosjanów, Dominikanów. Co to było? Czy nie Dominika? Dominika. Czemu? Nie wiem. No ale nieważne. Zapisz. Tak się prezentuje Królestwo Polskie. Duża... To jest piękne. To jest piękne, jak Polska ładnie wygląda. A, ja tu w Ameryce coś jeszcze mam. Aha. Nice. Tu kiedyś tam podbiję Amerykę. Cudownie to wygląda. Ja się z wami żegnam. Przy tym bardzo ładnym widoku potęgi mojej państwa. Do zobaczenia. Miłego. Pa.